Posłuchajcie, chciałbym wam przedstawić dzisiaj mojego nowego przyjaciela, który jest z nami y, miesiąc, no i do mamy się nie chce przyzwyczaić, a do mnie już się tak w miarę przyzwyczaił. Tu jest, zobaczcie, to jest jaszczurka. Widzieliście, jak na TikToku już tam było przedstawione, że jaszczurka jest przedstawiona, więc możecie mm, mm, tego TikToka zobaczyć. Mm, no, a jak się nauczę, to postaram się wyświetlać, żeby była, żeby było mój TikTok. No na razie nie wiem, jak tutaj to zrobić, więc... Ale będziemy go dzisiaj karmić, więc będzie fajnie. A wy zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej tej y, serii y, Majkiego. <laughs> Tak się nazywa ten mój nowy przyjaciel. Y, to są karaczany, pudełko z karaczanami. Y, Majki je, no na razie je tylko rośliny, świerszcze i karaczany, no bo nic więcej na razie nie chcę jeść, ale, ale takie karaczany, o, tak wyglądają, zobaczcie, to jest, to jest pancernik,
A pokaż, jak wyglądają takie karaczany. Chodź, kucnij tutaj do mnie. Mamy takie specjalne pudełko. Pokaż, jak jeden wygląda.
wczoraj przyszły, i to jest jeden z karaczanów. I, i teraz tego gościa trzeba tutaj obtoczyć dzisiaj w wapnie.
Co robimy?
W sobotę obtaczamy tylko i wyłącznie w y, witaminach, y, ale w dni robocze i w niedzielę obtaczamy w wapnie. I teraz musimy sobie jeszcze wziąć pokrywkę. Jest, mama? Nie, to nie jest pokrywkę od wapna, żeby nie uciekł.
Mhm, a pokrywkę chcesz? Ale to włóż tam kilka i wtedy ten...
No dobra, dobra. No to jednak weźmiemy kilka sobie tych karaczanków. Ja się szybko bierze, one, no, natomiast są też minusy tych karaczanów, bo one sikają, więc już nie jeden mi się poszczał na rękę.
Ty się nie boisz, prawda, już tego?
Nie, nie, nawet pierwsza...
A kto się najbardziej w naszym domu boi takich rzeczy?
Mama.
<laughs> No właśnie.
Tu jest ten turecki, więc na niego trzeba uważać.
Nie, to są te inne. Te tureckie to są te mega szybkie.
No tak, a tu właśnie ten turecki był. Widziałem go.
O.
No bo jeszcze te zwykłe to są spoko, nie? Dobra, wlazł mi na rękę, zobaczcie sami. Przyszło. No, spadaj, gościu malinowy.
Dobra, chyba starczy.
Okej, i ostatni. Starczy, starczy.
Trzeba szybko zamykać pokrywkę, bo one są bardzo szybkie.
Tak, karaczany szybkie. To nie są te tureckie.
Mm.
To są dubie.
A, to są dubie. No dobra.
Mamy tylko jednego tureckiego tu. Wszystkie żywe.
O, czekaj.
Tak.
Yy, jeszcze leć po miseczkę jest koło... W...
Dobra, a nie, nie pogoni sobie?
Nie. Mhm.
Yy, Okej, więc mamy tutaj gotową bazylię i bazylię. <laughs> Karaczany też są. To jest miseczka Majkiego i on tam je. Mama poświęciła na pierwsze karmienie jaszczurki. Mm, zobaczcie, już się tam gapi.
Wrzuciliśmy tam jeszcze roszpunkę.
Już się tam gapi. Mm, coś pysznego dla Majkiego.
Mhm.
Majki, może karaczana się skusisz. Widzicie, jak on już jest przyzwyczajony. Ja pamiętam, jak on ode mnie uciekał.
No. Uciekał na początku, no.
No, na początku nie chciał jeść nawet.
Nie chciał jeść. A teraz...
Przedstawię mu tu.
Nie, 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 nie. Postaw mu, on sobie sam zejdzie.
Karaczan? Jeszcze chcesz? U, jeszcze chcesz? Karaczana? O, tu masz jeszcze jednego. Masz jeszcze jednego. Masz jeszcze jednego. Zeżar.
Poczekaj najpierw, ja tam tego niech zje.
Żeraj.
Ten mu się nie rusza. A, widzisz, ucieka ci.
Ruszył się. No, jedzenie ci ucieka, Majki. Trzymaj. Żeraj. No żeraj, Majki, ja nie mogę już tutaj tego. Nie ucieka.
Dobra, znajdzie go. No dobra, i tak wygląda właśnie.
Karmienie Majkiego.
A patrz, jak może się będzie szykował.
Może jeszcze się skusi. Ale już się nie boi przy nas jeść. Ja mam nawet co się gapi na nas.
Możemy kawałeczek odejść i poobserwujemy go.
Mam się ten.
Co on tu będzie wyrabiał? Oj, skoczył sobie. I...
Zaraz zeżrę.
No, koleżko. Co ciekawego w miseczce dzisiaj? No, robimy podchody.
<laughs>
A, to uciekły ci pod zielone.
To on
A zielone tak Majkiemu.
nie podchodzi jeszcze. O, zeżar tego karaczana.
O, coś znalazł.
I tak wygląda karmienie Majkiego. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, to tak jak mówiłem. Fu, karaczan ci się zesrał, Majki. Fuj. E, <laughs> dobra, tak jak mówiłem, to chcę, jak chcecie więcej odcinków z tej serii Majkiego, to też możecie wbić sobie na Facebooka, tam mam grupę Świat Majkiego. Jest ona ustawiona jako grupa publiczna i możecie tam dołączyć, no i dowiecie się, jak się opiekować jaszczurką może, zrobimy coś takiego. A na razie, no, no będziemy nagrywać na YouTube'a takie kilkuminutowe filmiki. Dzięki Wam wielkie za oglądanie. Cześć!